Przecieram oczy kolejny raz. Noc za krótka byłaby spać. Adrenaliny wypiję łyk, by w doskonałej formie być. Całą uwagę na sobie mam. I choć mocno wciąga ten stan, gotowa jestem, by ruszyć stąd. Niech odwróci stronę ktoś. To jest komiks, podane wszystko jak na dłoni. Trafia do twojej głowy, tak łatwo o nim nie zapomnisz. To jest komiks, podane wszystko jak na dłoni, więc możesz być spokojny, że będzie dalszy ciąg, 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 ciąg.
Sam już nie wiem, czy profesor przypomina bardziej Obelixa, Wiedźmina, Thorgala czy Kokosza, ale w tym odcinku moich profesorów dwóch, a raczej dwoje, zamieniłem na inny komiksowy duet – Wojciechów dwóch. Profesor Wojciech Birek, jeden z najlepszych polskich tłumaczy komiksu, komiksowy autorytet, scenarzysta, rysownik, juror we wszelkiego rodzaju festiwalach i konkursach komiksowych, ale też pracownik naukowy Uniwersytetu Rzeszowskiego, który egzaminował mnie z teorii literatury. To dzięki niemu od ponad dwudziestu lat zachwycamy się między innymi polską wersją kultowego Thorgala. A także Wojciech Jama, kolekcjoner między innymi komiksów, który za zasługi dla polskiego komiksu otrzymał nagrodę imienia Papcia Chmiela, doktorat honoris causa oraz nagrodę imienia Janusza Christy, Złoty Puchar. Cytując więc Mroza, drodzy panowie, to co traci kolor zamienimy dziś w złoto. Mam na myśli komiks, bo czym właściwie komiks jest, poza tym, że jaki jest, każdy widzi.
To jest pytanie, które może spowodować odpowiedź rzekę, bo ja pisząc pracę najpierw magisterską, później doktorską o komiksie, bardzo intensywnie zajmowałem się próbą zdefiniowania komiksu. Właściwie definicji komiksu nie da się sformułować. I oczywiście ja się z tym nie zgadzam. Komiks jest formą narracji obrazowej, wizualnej. Oczywiście tutaj się bardzo mocno trzeba odwołać do sekwencyjnego charakteru przekazu komiksowego, czyli tego, że komiks opowiada przy pomocy cyklu, serii, no tak naprawdę sekwencji obrazów. Następną istotną cechą jest to, że no, są to obrazy nieruchome.
To jest po prostu opowiadanie obrazem. To, czy przybiera to formę historyjki obrazkowej, gdzie mamy kadry i tekst pod nimi, czy to są opowieści graficzne, czasami zupełnie bez dymków, bez słów, opowiadające wyłącznie obrazem, czy to są no, klasyczne komiksy z dymka, tak zwanymi dymkami. To jest dla mnie, szczerze mówiąc, obojętne. No, mnie fascynuje samo opowiadanie obrazem, to, że można tutaj naprawdę dokonywać cudów.
Gdzie mamy opowieść, historię obrazkową, komiks, ale bez użycia słów, bez tekstu, ale opowiadający taką historię, że dosłownie tu cię za gardło chwyta.
Początków komiksu, który chwyta za gardło i za serce, niektórzy badacze doszukują się już w średniowieczu, inni nawet w starożytności. Podobno za pierwszy polski cykl komiksowy uznaje się Ogniem i Mieczem, czyli przygody szalonego Grzesia, będący satyrycznym ujęciem powieści Henryka Sienkiewicza. Ukazał się w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku w magazynie Szczutek. Rozwój prasy, który nastąpił po odzyskaniu niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, przyniósł nam także inne tytuły. Na pewno pamiętacie słynnego Koziołka Matołka, cztery księgi słynnej serii Kornela Makuszyńskiego i Mariana Walentynowicza, które opublikowano jeszcze przed wojną w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Tylko czy to był komiks? Napisany ośmiozgłoskowcem, czterowierszowymi strofkami, do tego bez dymków. A jednak Koziołek Matołek to komiksowy bohater. Potem ten sam duet stworzył jeszcze serię o przygodach małej małpki Fiki Miki, w której także powraca nasz koziołek. Tak wygląda ta książeczka, w której nasz koziołek młody, co na imię miał Matołek, przeżył pierwsze swe przygody. Kto jej jeszcze nie przeczytał, niech to powie swojej mamusi, bo książeczkę tę prześliczną każde dziecko poznać musi. Jest w niej wszystko opisane, jak koziołek mądra głowa błąkał się po całym świecie, aby dojść do Pacanowa. Ale z Pacanowa wróćmy jeszcze do początków, czyli był sobie komiks.
Dla mnie y, dzisiejszy komiks to jest po prostu pewna historia ewolucyjna, ewolucja y, opowiadania obrazem. To taka potrzeba, taką potrzebę ludzkość miała od zarania dziejów i ja rozumiem, że teoretycy komiksu dostają wysypki, kiedy się mówi, że początki to są naskalne rysunki bądź hieroglify egipskie i w ogóle to opowiadanie obrazem, kodeksy Majów, tkanina z Bajo, przede wszystkim wielka trójka prekursorów komiksu, czyli Rudolf Topfer, Christoph i Wilhelm Busch. I to od nich mamy publikacje prasowe w odcinkach, później y, albumy komiksowe, pięknie wydane, potężne tomy. W przypadku na przykład Wilhelma Buscha to są tomy liczące y, dużych formatów, twarde okładki, piękny papier, liczące po pięćset sześćset stron, z jego klasyczną historią o dwóch urwisach, Maxie i Moricu. I wbrew pozorom nie jest to history- banalna historyjka dla dzieci. Yy, można się tam doszukiwać naprawdę bardzo poważnych yy, treści.
W szkole podstawowej miałem pierwszy kontakt. Wszyscy w tych czasach oglądali Asterixa w filmach, które były puszczane zawsze z okazji świąt wielkanocnych i nie wiem, czy innych też czasami zdarzało się. To były kolejne filmy animowane, które były adaptacjami Asterixa i wszyscy wtedy je z wypiekami na twarzach oglądali w niedzielę przed południem. Natomiast ja po prostu bardzo wcześnie dostałem do ręki oryginalne albumy Asterixa po francusku.
I zacząłem je tłumaczyć natychmiast, tak? Dlatego zostałem tłumaczem w ogóle, że, że ten Asterix mnie tak pociągnął. Ja chciałem wiedzieć, co tam jest w środku, tak? Następna seria, która mnie niesamowicie y, też wciągnęła na takim dosyć wczesnym etapie, to była komiksowa, westernowa seria o poruczniku Blueberrym. I też oczywiście bardzo, bardzo chciałem to tłumaczyć.
Porucznik Blueberry miał w Polsce swój odpowiednik w postaci kapitana Żbika, o którym za chwilę, i kapitana Klossa. Ten drugi komiks powstał w latach siedemdziesiątych, kilka lat po zakończeniu emisji serialu i wydaniu powieści Stawka większa niż życie. Co ciekawe, na zlecenie Szwedów. Już w latach sześćdziesiątych Szwedzi zamawiali w Polsce z myślą o swoim rynku komiksowym produkcję popularnych albumów zwanych klasikerami, których druk był tani i dla obu stron bardzo opłacalny. Wracając do Asterixa, francuska seria komiksowa stworzona pod koniec lat pięćdziesiątych przez René Goscinnego przyniosła do tej pory blisko pięćdziesiąt komiksów, dziesięć filmów animowanych, pięć fabularnych i kilka gier komputerowych. Lata pięćdziesiąte w Polsce przyniosły z kolei Gąskę Balbinkę, której odcinki początkowo publikowano na łamach Płomyczka, dzięki czemu komiks stał się inspiracją do powstania jednej z pierwszych polskich dobranocek, a także Pannę Kreseczkę, pamiętny dla starszych czytelników komiks Wandy Chotomskiej i Bohdana Butenki, z którym dzieci co tydzień spotykały się na ostatniej stronie magazynu Świerszczyk, nie mylić z pismem dla dorosłych. Tyle miałam różnych przygód, trosk, kłopotów i niewygód. Dłużej nie chcę być już sama, niech się o mnie troszczy mama. Ba, lecz właśnie z tym jest bieda, kto jest moją mamą? Kreda. Może szkoła mnie oświeci, przecież w szkole uczą dzieci.
Moja przygoda ze sztuką komiksu zaczęła się od właśnie twórczości Bohdana Butenki. I <clears throat> ja tak, starając się, robiąc jakąś taką retrospekcję, zastanawiając się, skąd ta przygoda na całe życie się wzięła, to właśnie uważam, że właśnie twórczość Butenki odcisnęła takie piętno i spowodowała, że zainteresowałem się, stałem się czytelnikiem komiksów, a zaczęło się od przygód Gapiszona z Misia. Później były sensacyjne przygody Gucia i Cezara ze Świerszczyka, ale tam również prezentowała się czołówka polskich ilustratorów. Oprócz Butenki był tam historie obrazkowe Flisaka, Co robi nasz Bobik, była Gąska Balbinka, Pan Hipopo i to urok tych historii obrazkowych, tych komiksów z Guciem i Cezarem, no spowodował, że potem naturalną koleją rzeczy było sięganie po Świat Młodych.
Po raz pierwszy na łamach Świata Młodych w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku pojawili się także inni, prawdopodobnie najbardziej znani polscy bohaterowie komiksu. Przygody Tytusa, Romka i A'Tomka, Papcia Chmiela to najdłużej ukazująca się seria komiksowa w naszym kraju, która rozeszła się ponoć w ponad jedenastu milionach egzemplarzy, a powstawała aż przez pięćdziesiąt dwa lata. W dwa tysiące drugim roku komiks doczekał się swojej filmowej wersji. Papcio Chmiel, autor trzech Urwisów, był nie tylko rysownikiem, ale też powstańcem warszawskim. Jego pierwsze albumy były często poprawiane przez cenzurę. Autor wydał je w zmienionej wersji dopiero po zmianie systemu politycznego.
Zamek. Zbudowany w dwunastym wieku, w trzynastym zniszczony, w czternastym odbudowany, w piętnastym spalony, w szesnastym odrestaurowany, w siedemnastym zrujnowany, w osiemnastym odremontowany, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym zbombardowany, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym zrekonstruowany. I to wszystko słowa z dymków.
A co ze słowem? Czy to słowo to ono musi być w tych dymkach, czy jeżeli ono jest pod obrazkiem, albo go nie ma w ogóle, to co wtedy, tak? I oczywiście słowo w komiksie jest jednym z tworzyw i ono jest używane w sposób, na jaki pozwala i, i jakiego wymaga ten przekaz, tak? To znaczy może posłużyć jako wsparcie dla narracji obrazowej, dla narracji obrazów, może oddać wypowiedzi i myśli postaci. No i oczywiście są też te elementy typowo komiksowe, czyli onomatopeje. Ja zawsze twierdzę, komiksy się czyta. I mówiąc czyta, mam na myśli nie tylko to, że, że czyta się w nich dymki i teksty narracyjne, czyta się w nich również obrazy.
Stuszuś powstał, w tusz się obrócisz, nadaje ci imię Tusz de Zoo. Ale nie ma imienia Tytusz, jest tylko Tytus, imieniny obchodzi szóstego lutego. Zamiast jasny gwint, mów ciemna śrubka, nie będziesz płacił. Dwa szkolne i jeden nienormalny, proszę. Myślałem i wymyśliłem bezmyślnik. Stawiać go się będzie przed zdaniem nie mającym sensu. Tytus, co robisz? Wyrzucasz jedzenie? Już mi niepotrzebne, najadłem się strachu. A czytałeś Norwida? A kto go napisał? Czy uważasz, że muzyka jest za głośna? Mów głośniej, bo muzyka jest za głośna. Ciii. Nie czytajcie tego głośno, tego obrazka, bo zbudzicie wartownika. Może uda mi się uciec?
Twórczość <clears throat> Henryka Jerzego Chmielewskiego, czyli Papcia Chmiela, Tadeusza Baranowskiego, Janusza Christy i wielu, Szarloty Pawel i wielu innych klasyków, no, to jest ta podstawa. Ale ja mam alergię na używane czasami takie określanie tamtych czasów jako złota era polskiego komiksu, bo do niedawna dysponowaliśmy jeszcze tylko tymi starymi P R L-owskimi wydaniami, które często po prostu były na dosyć kiepskim papierze, w formie zeszytowej, powycierane, <clears throat> czasami z przesuniętymi kolorami. No, czasami nasza poligrafia ówczesna osiągała zabawny efekt, ponieważ ja mam na przykład w zbiorach Tytusa, Romka i A'Tomka, który jak się otworzy z tymi przesuniętymi kolorami, to to wygląda jak y, współczesne wydawnictwa tak zwane trzy D, do których bierze się okularki y, i ogląda się przez te okulary takie rozmyte kolory. No, tam nie chodziło o efekt trzy D, to po prostu były zwykłe drukarskie buble.
A więc jesteśmy w Polsce lat siedemdziesiątych. O przygodach Kajka i Kokosza przyjęło się mówić, że to polska wersja Asterixa i Obelixa. Oryginalna wersja komiksu Janusza Christy, której bohaterowie nazywają się Kajtek i Koko i są marynarzami, pochodzi z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, jednak sama postać Kajka sięga lat pięćdziesiątych. Kajko i Kokosz to dwaj słowiańscy wojowie mieszkający w grodzie kasztelana Mirmiła. Ich głównymi wrogami są zbójcerze pod komendą Hegemona i jego zastępcy Kaprala. Kilka lat temu komiks ukazał się w formie serialu animowanego, a warszawski Teatr Syrena stworzył nawet na jego podstawie musical. Voila! Dobry wieczór, nazywam się Fajfi, ślimak Fajfi. Dajcie mi ognia. To ty palisz? Taki mały? Pole, las, woda, wieś. Nadszedł czas, miotło nieś. Albo to samo w języku śląskim. Woda, dziedzina, pole, las. Mietło, furgej, przyszł czas. Spójrz na swoją ciotkę, Kajko. Zmieniła się nie do poznania. Stale gada o kosmetykach. Wiesz, Kokosz? To na pewno jakieś nowe czary. Poza tym pełny brzuch znakomicie podnosi uroki krajobrazu. Nie desperuj, nie dramatyzuj, Mimiłku. Hegemon klął bardzo długo. Wreszcie wyczerpał repertuar. Przynieście mi słownik brzydkich wyrazów. I tych komiksowych wyrazów jest znacznie więcej. Jest też manga, czyli japoński odpowiednik europejskich komiksów, w których każdy bohater miał bardzo duże oczy, często nienaturalny kolor włosów. Ale wróćmy do polskich komiksowych słów, które przetrwały w polszczyźnie.
Na wypadek wszelki woda, soda i bąbelki. <clears throat> Albo ależ wodzu co wódz. Dowcip o gąsce Balbince właśnie z komiksu Baranowskiego. Różne powiedzonka z Tytusa, Romka i A'Tomka. One zdobyły sobie miejsce w historii języka polskiego, natomiast jeżeli chodzi o komiks, to wiesz, to nie jest to, że obraz jest ważniejszy od tekstu, od scenariusza. My po prostu średnio sobie wyobraża, wyobrażaliśmy, że ta współpraca scenarzysta-rysownik to jest takie coś, no, że ten obraz najważniejszy jest. Nie. Tu musi wszystko grać. To jak z kulinariami, wiesz, jak użyjesz złych drożdży, to zakalec otrzymamy. No i, <clears throat> i czasami takie zakalce i w komiksowej wychodzą.
Wracając do tłumaczeń komiksów, czy wszystko, panie profesorze, przetłumaczyć się da?
Jeżeli Bourgeon wchodzi w jakąś rzeczywistość, w której mamy do czynienia z jakimiś idiolektami, dialektami, żargonem, to to wszystko w tych komiksach się pojawia i on nie zważa na to, czy czytelnik będzie się z tym męczył, czy będzie się wkurzał, że, że oto ma opowieść, ma, ma teksty, które są napisane językiem nie do końca zrozumiałym, bo tak wtedy mówiono, tak wtedy język wyglądał, że w takim miejscu, w taki sposób właśnie się językiem posługiwano. On to wszystko wykorzystuje, odtwarza. No i później Francuzi czytają słownik francusko-francuski, żeby móc się zorientować, co tak naprawdę w tych dymkach zostało zostało powiedziane. A ja to wszystko jeszcze muszę przetłumaczyć na polski. To jest dopiero wyzwanie.
Wróćmy więc jeszcze do Polski lat osiemdziesiątych. Warto pamiętać, że komiks w P R L-u tworzony był prawie wyłącznie dla dzieci. Najpoczytniejszymi historiami były wówczas przygody Kleksa, niebieskiego stworka z Kałamarza, którego stworzyła Szarlota Pawel, oraz komiksy Tadeusza Baranowskiego, między innymi Antresolka, Profesorka, Nerwosolka. Fantastyczne przygody, trochę psychodeliczne kolory i dużo inteligentnej, jakby postmodernistycznej zabawy z konwencją. To wtedy pojawiły się też komiksy fantastyczne, jak chociażby Wiedźmin na podstawie prozy Andrzeja Sapkowskiego, czy Funky Kowal, który ponoć szokował czasem brutalnością i golizną. Mrrr. Władze wydawały także stricte propagandowe komiksy, jak seria o Kapitanie Żbiku. W Komendzie Głównej Milicji Obywatelskiej gabinet pułkownika Czeladki. Mam dla was nowe zadanie, kapitanie. Musicie zająć się sprawą oznaczoną kryptonimem Trzech. Trzech? Zajmują się nią, o ile się nie mylę, w województwie suwalskim. Zgadza się, we wsi Borówkowo. Na polu tuż pod lasem znaleziono zwłoki mężczyzny. Czy to był mieszkaniec wsi? W jaki sposób zginął? Kapitanie Żbik, proszę się zająć tym osobiście. Tu Żbik. Koniec działań. Dziękuję wszystkim za udział w akcji.
To był pierwszy komiks, który ja jakoś tak w dzieciństwie yy, przyswoiłem, zapamiętałem, który mnie wciągnął w komiksy w ogóle. Jakoś tak yy, muszę powiedzieć, że yy, oczywiście ja tam czytałem Koziołka Matołka, yy, Tytusa, yy, natomiast yy, jakoś najbardziej yy, zadziałało na mnie, na moją wyobraźnię, na, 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 na ten mój taki potencjał komiksowy, który gdzieś tam we mnie prawdopodobnie drzemał. Właśnie te, te kolorowe zeszyty z Kapitanem Żbikiem. I to jest troszkę dziwne, bo to jest seria komiksowa dosyć przaśna, tak to <laughs> można powiedzieć, jeżeli chodzi o, o formułę, o opowiadane historie. W momencie, kiedy w czasach magazynu Relax pojawił się Thorgal, który nie był komiksem dydaktycznym, który nie był komiksem dla młodzieży, miał te elementy jakby odwołujące się również do, do bardziej dojrzałego czytelnika, no to dla mnie to też było olśnienie.
Podobno najdroższy komiks świata został sprzedany za ponad trzy miliony dolarów. Mowa o pierwszym wydaniu Supermana z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. W P R L-u, żeby zdobyć wymarzony komiks, trzeba było udać się do kiosku i prawie tak jak mięso dostać wymarzony towar, to znaczy dzieło sztuki, spod lady.
Wtedy trzeba było zdobywać te rzeczy. Zakładało się, oczywiście trzeba było mieć zaprzyjaźnioną kioskarkę, tak zwane teczki, do których ona odkładała prasę, ale bywało tak, że dostawa była bardzo uboga i już nie starczało kolejnego egzemplarza Świata Młodych i człowiek zostawał z dziurą w historii. Niestety. Dopiero po latach można było uzupełnić te braki. Dzisiaj te czasopisma osiągają astronomiczne kwoty na aukcjach.
To, że w, w P R L-u te komiksy się sprzedawały w, w ogromnych nakładach i ludzie je czy-, naprawdę czytali, tak, że, że je czytano, no, wynika z atrakcyjności tego medium i braku konkurencji. Tak? W tym momencie ono było jednym z bardziej atrakcyjnych form przekazu. Nie było gier komputerowych. Jak się okazuje, i książka, i, i komiksy zupełnie nieźle sobie w, w tej zmieniającej się rzeczywistości radzą.
W końcu, jak powiedział Grzegorz Rosiński, najpierw się czyta komiksy, a potem książki. Później zaś mniej się czyta komiksów, a pożera książki, choć wszystko jest przecież kwestią gustu, bo... Jeden woli Lady Pank, drugi za to lubi Tran. Ten by wszystko dał za ptysie, tamten kocha tylko misie. Ten kolego klocki Lego, ale ja się śmieję z tego. Mnie nie bawi z klocków domek, za to Tytus, Romek i A'Tomek. Jeden woli Disneyland, do zająca czuje wstręt. Ten uwielbia dyskoteki, tamten tylko Jackie. Gdy klasówka się nie uda, wini za to Robin Hooda. Ja do wilka robię oko, na mnie czeka Kajko i Kokosz. A gdy na mnie krzyczy mama, że zaśmiecam swoją głowę, mówię, pismo obrazkowe jest od wieków przebojowe.
Komiksy, komiksy, magiczne obrazki, pogonie i walki, pułapki, zasadzki, podróże przez burze, kowbojskie ŁOHOO, komiksy to jest to!